Od początku historii tego kanału robimy to samo.
W sensie?
Gotujemy jedzenie, testujemy jedzenie, sprawdzamy jedzenie dla ludzi. A dzisiaj przetestujemy przepisy dla piesków.
Dzisiaj przetestujemy sobie trzy przepisy i zobaczymy, czy będą one smakować naszym pieskom. Przepisów nie znamy, przygotowała je nam nasza asystentka. Mam wszystkie składniki w lodówce, więc wyciągamy i robimy pierwszy przepis. Pomysł na niskokaloryczną, warzywną przekąskę dla psa. Chipsy z buraka. Ej, to w sumie spoko dla Skipera, bo Skipper musi jeść niskokaloryczne rzeczy z racji tego, że jest po prostu na diecie.
Jak tata.
Ej, ale dobrze one wyglądają i to jest coś, co Skipper zje. Do ich przygotowania potrzebujemy tylko buraki, papier do pieczenia, no i oczywiście piekarnik. <laughs> A czyli po prostu będziemy kroić buraki i je piec.
To zacznijmy. Jeden burak i drugi burak. Pokazałem na ciebie palcem. <laughs>
Ty jesteś burakiem.
Zawsze mama mówiła kiedyś, jak ktoś był niemiły, to zawsze mu wychodziło i mówiła, ale burak.
Tak?
Moja mama zawsze, no, ale burak. Takie ty to typowe.
Wyobrażam sobie twoją mamę mówiącą, ale burak. <laughs>
Ej, bez kitu, nie, teraz się nie używa chyba tego stwierdzenia już burak.
Używaliście kiedyś tego?
No.
Może ja nie kojarzę.
Nie obieramy ze skórką chyba tam były. Myjemy, usu- ususzamy i odcinamy końce. Tak przygotowanego buraka kroimy na plasterki.
Czy go nie obierać?
Nie, nie obieraj, odkrój tylko końcówki.
Dobra. Ty kiedyś robiłeś coś z burakami?
Robiłem, kiedyś mi się zdarzyło.
Bo Paweł ogólnie totalnie nie lubi buraków. Jak robię jakiś barszcz, jakieś y, buraczki, wiecie, takie zasmażane, Paweł nigdy tego nie je.
Nie lubię buraka po prostu. Ale wiecie, to tak jest. Kurczak nie je kury. Świnka nie je świnki.
Burak nie je buraka.
Burak nie je buraka.
<laughs>
<laughs> A właśnie sam się zwyzywałem.
No właśnie, bo ja lubię buraki.
No, dlatego mnie tak kochasz. <laughs>
Włącz piekarnik, wyciągnij blachę i wyciągnij papier do pieczenia. A ja kroję.
Blacha dwa jeden jeden pięć.
Ogólnie u nas jest tak, że Skipper zje wszystko. Dosłownie wszystko. Czy to jest mokre, czy to jest suche, czy to jest zjadliwe, czy niezjadliwe i tak dalej.
A Rico nie zje miękkiego.
Nie zje miękkiego i mokrego.
Suche wszystko zje, chle- na przykład chleb, czy, czy nie wiem, czy marchewkę jak jest twarda, ale jabłko też jest twarde, a jest mokre zje, ale już truskawki nie tknie, jest za miękka.
Tak, arbuza też nie. No, no Skipper, mówię, Skipper zje wszystko. On każdy owoc, wszystko zje.
Papier też na przykład czasem się zdarzyło, że zjadł.
Czekoladki zjadł.
No to był też do weterynarza jechaliśmy, nie?
A to jest... Tak, bo y, trzeba pamiętać, że niektóre rzeczy są dla psów niezdrowe. To co, kładziemy je?
A i to się będzie robić w tle i zrobimy następne.
Tak.
No następne przepisy będą kreatywniejsze, widzowie, na pewno.
Jeżeli to będzie dobre i będzie smakowało pieskom, to to jest mega łatwy przepis, żeby po prostu przygotować dla niego coś innego niż tylko sucha karma.
Albo nawet jako smakołyk to użyć. Zamiast kupować jakieś tanie, badziewne smakołyki, lepiej kupić buraka, który jest tani, go pokroić i może pies też go będzie kochał, nie?
Czy na przykład marchewkę. My często tak robimy, że zamiast przysmaczków dajemy pieskom marchewkę. Wiadomo, z umiarem, bo też nie można za dużo, ale no.
Drugi przepis. Robimy muffinki, smaczki bananowe czy psi torcik. Fajnie to wszystko brzmi, nie?
To już fajniej niż chipsy, no.
Smaczki bananowe, psiastka.
Dawaj psiastka, robimy psiastka.
Ej, zobacz, jak to zarąbiście wygląda.
No w kształcie kości.
To wygląda jak takie ciastko.
No tak, takie dla psa.
Zarąbiste. Czyli tak, potrzebujemy dwa banany, szesnaście łyżek stołowych płatków owsianych, cztery łyżki stołowe masła orzechowego, niesłodzonego i mąka orkiszowa.
Ej, to brzmi dobrze.
No.
Ja sam to ofanzolę.
Ej, bez kitu w sumie tak. Jak my kiedyś byliśmy na lodach z psami, to one rzeczywiście jadły chyba z masła orzechowego, nie?
No.
Wtedy...
Tak, i my też jedliśmy te lody.
Tak, więc dla psów masło orzechowe jest okej. Często widzę jakieś TikToki, jak na przykład pani daje sobie folię wokół głowy, daje sobie na to masło orzechowe i w tym czasie obcina y, pazury psom, bo one liżą jej czoło, a ona ma czas, żeby ten, jak są takie duże psy. Nie widziałeś nigdy takiego TikToka?
Wow, nie.
Ej, to jest zajebisty sposób.
Mąka, płatki, masło.
I dwa banany. To są składniki na takie ciastka, które my byśmy też spokojnie mogli sobie zrobić. Takie zdrowe ciastka.
No jedyne co one będą takie niesłodkie. Będzie jedyny słodycz będzie z banana, nie?
No.
No ale zobaczymy, posmakujemy je na pewno.
Dobra. Obierz banany i rozgnieć je widelcem. Ej, Rico już się rzuca na tego banana.
No właśnie widzę, że on tutaj aż zwariował. On rzadko kiedy tak stoi.
Tak, no, to prawda.
I on na banana nie reaguje.
Yy, bardziej staje tak, jak jest jakieś mięso, albo jakaś szynka, albo ser, no.
Albo ser.
To są takie rzeczy, które, na które oni mocno reagują. Jestem ciekawa, ile takie ciasteczka mogą leżeć. W sensie, czy na przykład, wiesz, czy to jest kilka dni, czy jak one są już takie upieczone, czy na przykład mogą, nie wiem, tydzień na przykład leżeć i siedzą.
Jak są dla psa, to one będą warować, nie leżeć. <laughs>
Dobra, rozgniecione? Dobra.
Rozgniecione pięknie bananki.
Teraz dodajemy do tego masło orzechowe i płatki owsiane. Cztery łyżki stołowe masła orzechowego. Potrzebujemy dodać szesnaście łyżek stołowych płatków owsianych. Teraz czas na wyrabianie. Aby masa miała dobrą konsystencję, wystarczy dodać trochę mąki orkiszowej.
Trochę. Taka jest proporcja.
No nie wiem, trochę, no dałam trochę.
No dawaj trochę.
Najwyżej dodamy trochę więcej. No i chyba jeszcze trochę trzeba dodać tej mąki.
Dawaj jeszcze tej mąki.
Dodajemy, widzowie, drugą taką pełną łyżkę, bo pierwsza była taka malutka, no bo skoro było napisane trochę, no to myślałam, że trochę to jest, wiecie, tyci, tyci.
Czy ja powinienem to mieszać ręką? Jesteś przekonana?
<laughs> Tak.
Kochani, my nie możemy zrąbać ciastek dla psów, które są z czterech składników, bo to będzie siara.
No nie no, rób dalej, no.
No ale co mam robić dalej, jak to już takie jest?
No to trzeba dodać trochę więcej mąki.
Tam było trochę mąki, a ty już dodałeś trochę dużo mąki.
Jeszcze trochę.
Moja ręka jest najgorszą ręką do ciast.
Dobra, to daj mi, ja to zrobię.
Ja mam gorące dłonie.
To ma w ogóle mieć taką konsystencję ciasta, bo my mamy to zaraz rozwałkować. Ja nie wiem, jak mamy to rozwałkować w takiej konsystencji. Nie no, chyba tutaj, Paweł, jeszcze trzeba dodać tej mąki.
Wydaje mi się, że teraz będzie idealnie.
No i teraz to jest konsystencja do rozgniecienia.
Dobra, jest ok konsystencja. Tu jest napisane, żeby zostawić to na dwadzieścia minut, więc ja bym to teraz zostawiła na te dwadzieścia minut i, i robimy trzeci.
I robimy trzeci.
Kolejny przepis. Muffinki z musem wątróbkowym.
Mmm. Powiem tak, psy będą zakochane.
Mnie jest napisane tak.
My nie, my nie lubimy wątróbki.
Jeśli lubisz muffinki z płynnym nadzieniem, to wiesz, że jest to nie tylko pyszne, ale i estetyczne danie. Ta wersja jest znakomita dla piesków w każdym wieku.
Czekaj, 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 stop, stop, stop.
Obiecujemy, że nawet największy niejadek oszaleje na punkcie tych muffinek.
Czekaj, czy ty chcesz mi powiedzieć, że ta wątróbka będzie tam pływać? Będzie tak...
I to jest jakaś książka w P D F-ie, która nazywa się Psi Bufet. sześćdziesiąt trzy przepisy na zdrowe i znakomite dania dla twojego psa.
I to nie ma nic wspólnego z tą firmą Psi Bufet jak coś.
Tak.
To jakby to nie jest w ogóle związane.
I tutaj są mega fajne przepisy, na przykład chrupki jagnięce, sushi.
I dlaczego mamy akurat muffinki z wątróbką?
Jakby... No bo to jest fajne. I tutaj jest fajne to, że macie składniki przygotowanie i też jest jakby zalecana ilość, którą pies może zjeść w ciągu dnia.
Ej, to jest dobre, to jest dobre.
To jest fajne, no bo przy reszcie nie było, nie? I tutaj na przykład, jeżeli pies waży pięć kilo, to może zjeść piętnaście gram dziennej porcji tego.
Czyli jak ja ważę dziewięćdziesiąt, to ja mogę zjeść sto pięćdziesiąt gram.
Tak.
Zajebiście.
Dobra.
Robiłaś kiedyś wątróbkę w kuchni?
Ja w ogóle nigdy nie jadłam wątróbki. Dla mnie...
I, a, czyli ty nie jadłaś? To może ci zasmakować.
Nie, dla mnie... Ja mam problem z mięsem i to już jakby mówiłam wielokrotnie.
Nie, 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 Ola ma problem ze wzrokiem. Jak widzi coś, co wygląda nieapetycznie, to ona tego nie zje.
Nie, ale też, też, ale...
Tak. Głównie.
Ale ja nie lubię mięsa, na przykład...
Jak się tłumaczy?
Paweł, nie, poczekaj.
Ola jak nie wie, jak się wytłumaczy, to zawsze mówi ale, ale, ale i słyszeliście, słyszeliście, powiedziała z pięć razy ale już.
<laughs> Nie, ale jadłam na przykład od ciebie steka kiedyś i nie smakował mi.
No. Ale?
Jadłam na przykład jakieś różne polędwice i tak dalej, też mi nie smakują, więc po prostu ja nie lubię takiego mięsa.
Metodą dedukcji doszło do tego, że wątróbki ci nie smakuje, bo nie smakuje ci stek.
Nie, bo wygląda brzydko wątróbka.
<laughs> No, czyli doszliśmy do konsensusu.
Taka czerwona, ja nie lubię takiego, taka...
Ona jest taka wręcz bordowa, taka jest.
Taka no... Nie, to nie są moje smaki totalnie. Jakieś flaki, wątróbki, jakieś takie rzeczy, to nie. Do muffinek potrzebujemy wątróbkę, mąkę pszenną, jajka, olej rzepakowy i przyprawy. Wątróbkę opłucz, osusz, zmiel w maszynce do mięsa. Odłóż jedną szklankę wątróbki, będzie potrzebna do musu. No to zróbmy to.
<laughs> Tak, róbmy to. Znaczy, widzowie, ja wiem, że są takie rzeczy, które ktoś je na co dzień, no ale są rzeczy, których my po prostu nie lubimy, tak? Jeden nie przepada za rybą i jej nie tknie, drugi nie przepada za wątróbką, a ja nie przepadam za tym i tym.
My nie mamy jakby mielarki, maszynki do mięsa, to zrobimy to w Thermomixie, co? Wow!
Co za symfonia Beethovena?
Skończyło się. Dobra, jak nasze bur- Uuu, buraki!
Buraki gotowe?
Tak.
No to wyciągnie do ostygnięcia. Ja widzę, jak właśnie myję wątróbkę, będziemy ją mieli w Thermomixie. Bo nie mamy takiej mielarki do mięsa bezpośrednio, ale Thermomix ma taką funkcję.
Ogólnie wygląda to git i są miękkie.
A
Oczywiście te buraki muszą ostygnąć, bo nie można dawać gorącego jedzenia, więc poczekamy, aż one wystygną i pod koniec chyba damy pieskom i my też przetestujemy.
Tak, pod koniec zrobimy cały test wszystkiego, a teraz widzimy się zaraz, jak zmielimy mięsko. Dobra widzowie, mamy już zmieloną wątróbkę. Patrzcie, jak to wygląda. Jak jakiś taki sok z malin.
Smoothie, smoothie z owoców leśnych.
Tak.
Musimy odłożyć jedną szklankę, bo ona będzie nam potrzebna do musu.
U, ale gęściutkie. Łyczek soczku?
Nie, dziękuję.
Do lodówki czy co z tym?
Nie było napisane? Wydaje mi się, że może stać, bo my jakby zaraz będziemy to używać, nie? Do reszty masy dodaj mąkę pszenną, dołóż jajko, olej i przyprawy. Wszystko wymieszaj. Wydaje mi się, że możemy to zrobić w Thermomixie. Po prostu do, wszystko do Thermomixa dodać i jakoś to, to wyjdzie.
No dobra, zróbmy to w Thermomixie. Widzowie, tylko tutaj ogólnie w przepisie jest mąka pszenna.
I wyczytaliśmy, że bezpieczniejsza dla psów będzie mąka orkiszowa, owsiana lub ryżowa, więc taką też użyjemy.
Na to mogą mieć alergię, a Skipper jest dużym alergikiem i tak dalej, także wolimy dać orkiszową. I wam też polecamy, lepiej pszennej nie używać.
Tak.
Ej, to średni wtedy ten psi bufet, skoro mają tą pszenną daną.
To są przepisy może takie, dla takiego typowego zdrowego psa, nie? A no Skipper jest mocnym alergikiem, a Rico często jak coś zje, to, to po prostu się źle czuje, więc my wykorzystamy tą orkiszową, którą użyliśmy wcześniej.
Dobra, dajemy dwieście pięćdziesiąt gram mąki.
Do tego jedno jajko.
A <laughs> mamy gadżet, widzowie. Koniec nudnego rozbijania jajek. Z powrotem wrócił gadżet.
Odwrotnie, bokiem.
No i pięknie.
Tak, ten gadżet jest fajniejszy niż ten, który mieliśmy wcześniej.
Zarąbisty jest.
Do tego mamy dodać zioła. Dodajemy trochę oregano i trochę bazylii.
Ciekawe. I sto mililitrów oleju rzepakowego, widzowie.
No i co?
Mamy to.
To wszystko teraz mieszamy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Widzowie, Skipper sobie słodko leży, czeka na jedzonko, wie, co się święci. Znaczy nie, on chyba nie wie, Rico raczej wie, bo stoi cały czas tutaj.
Gotowe.
Dobra, jak to wyszło?
Ładnie wygląda.
Patrzcie, pasta z pomidorów normalnie. Tylko że z wątróbki.
Powstałe ciasto przełóż do foremki na babeczki. Wypiekaj w piekarniku w temperaturze stu sześćdziesięciu stopni przez około piętnaście minut. Teraz przygotuj nadzienie. Pozostałą wątróbkę przełóż do garnka i dolej odrobinę wody, a następnie duś przez pięć minut. Po ostudzeniu wątróbkę zblenduj na gładki mus. Do środka przestudzonych muffinek dołóż mus, używając rękawa cukierniczego z cienką końcówką. Dobra, to co? To teraz robimy foremki. Mamy taką e, foremkę tutaj.
Na razie zróbmy tego może z cztery, co? Nie róbmy tego więcej.
Nie, nie, ja bym zrobiła no.
Cztery, tak myślę.
Dobra, przekładamy.
Coś takiego?
O, coś takiego bym zrobiła, no. Nie wiem, czy takie powinno być, ale no wyszło mega gęste.
Czy najgorsze jest to, że to jest bez przypraw, tak dla nas, nie?
No.
Ej, ale jakby sobie zrobić takie muffinki z kurczaka i dobrze doprawić.
No ja bym nie była fanką, ale może ktoś by był. Ja bym chyba tyle zostawiła.
No dobra.
Teraz wstawiamy to do piekarnika na piętnaście minut, w stu sześćdziesięciu stopniach.
I w międzyczasie nasze ciastka i też je wrzućmy, żeby już się robiło.
Tak.
Dobra, muffinki poszły do piekarnika, to poleżało już dwadzieścia minut, więc możemy się zabrać za lepienie naszych ciastek.
Trzeba rozsypać trochę mąki, przełożyć to na blat i rozwałkować.
Rozwałkować normalnie?
Się pierniki robi. Że wiesz, że kształty.
Okej, spoko, dawaj.
Proszę.
O, tu stwardniało!
No.
I w ogóle ciemne się zrobiło, bo banan, nie?
Teraz już będzie ok, żeby to rozgnieść, w sensie jakby rozwałkować. Masz.
Dobra, mamy nasze foremki i teraz po prostu wyrabiamy kształty.
Ale ja mam pomysła. Pato, robię tak. I robię tak. I za to mamy kość. Widzicie widzowie, to jest dowód na to, że w życiu ogranicza nas tylko wyobraźnia.
Dokładnie tak.
No i mamy kość piękną, ładną. Widzisz? Jeszcze drugą. Jedna dla skiperka, druga dla Rikusia. To zostawiamy na razie. Mamy całą blachę ciastek. Stawiamy je do piekarnika i widzimy się, jak wszystko będzie upieczone chyba, co? A nie, jeszcze jak będziemy robić mus zaraz. Trzeba zrobić mus jeszcze do wątróbkowy. To widzimy się zaraz na musie wątróbkowym.
Przelewamy teraz mus do garnuszka, w sensie ten, który odłożyliśmy w szklance. Dolewamy do niego odrobinę wody i teraz musimy to przez pięć minut gotować. To znaczy dusić, żeby przykryte.
Musisz tak trzymać garnek. <laughs>
Ja pierdzielę. Misiu. Czekamy po prostu, aż to się zrobi. Nasz mus jest gotowy, tylko on jest taki w ogóle mega gęsty się zrobił.
Wygląda jak mięso mielone trochę, wołowe.
Trochę tak. I ja proponuję to zblendować po prostu. Muffinki już wyciągnęliśmy z piekarnika i teraz musimy...
Wcisnąć do środka mus.
Tak.
No one nie wyglądają zbyt apetycznie, bo nie mają jak urosnąć, nie?
Mam...
I są głównie mięsne.
No. I teraz co?
I co? I teraz nabijam?
Do środka, no. I wciskamy. O!
Weszło.
Chłopaki, ale będziecie mieć tutaj deserek. Tak.
To też musi jeszcze chwilkę ostygnąć, zanim damy. Buraki są ostygnięte, tak naprawdę czekamy teraz na ciastka, które za pięć minut wychodzą. Wszystko ostygnie i przechodzimy do testu smaku. My widzimy się zaraz już na teście, a w tym momencie wlatują wam przybitki wszystkie na ekran.
Nasze dania są gotowe.
Dobra, od czego zaczynamy?
No właśnie nie wiem, może od buraków, bo są takie, wydaje mi się, że najmniej aromatyczne i będą najchętniej je chcieli zjeść na początku niż po tych wszystkich smakach.
No dobra.
To co, od razu dajemy?
No tak, no dawaj, chodź na bok.
Rico, Skipper, chodź, masz. Dobra. Siad. O, Skipper niechętnie. Oho!
Co jest?
Skipper wziął.
A Rico?
A Rico?
Patrz, ale Rico chętniej wziął niż Skipper. No Skipper chce kolejny już.
Tak jakby na początku im nie smakowało, a teraz wzięli.
Tu masz, proszę.
Smakuje im.
Smakuje im, zobacz, są kolejne.
No, czyli może jakby z zapachu i z pierwszego smaku nie, ale jak już się wgryźli i było takie mokre w środku, to im smakowało.
Ale nawet Rico je.
I czeka na kolejne.
I zobacz, są więcej.
I liżą palce. Normalnie od buraków, czyli im smakuje.
Widzowie, chips buraka dla chłopaka. Nie no, dla suczki też może i dla pieska, jak macie.
Taka rada od nas, żeby rzeczywiście one miały tak z centymetr, pół centymetra, żeby nie były za cienkie, bo jak są cienkie, to wtedy to wychodzi takie chrupiące bardziej, a tak, a fajnie, że są miękkie w środku, bo rzeczywiście oni mogą to pogryźć sobie, nie?
Tak, teraz są takie miękkie w środku, fajne. No to co? Kolejny od razu, ciacha.
Ciasteczka, no ja bym dała ciasteczka.
A ciacha ja pewnie najpierw bym posmakował.
Jak ciacha owsiane.
No tylko mało dobre.
Mało aromatyczne, no.
Mało aromatyczne, bo nie mają w ogóle cukru i tak dalej.
Ale jakby do niego dodać miód, to by były mega dobre.
Jakby teraz w takim miodzie to ten, no.
No. Siad?
Siad. Siad. Proszę.
Proszę.
To będzie mi smakować, bo to chrupie.
Tak. My chyba mamy złe psy do tego, bo one są, to są głodomory. Obrót! Super. No Skipper i Rico im smakuje.
Wszystko zjedzą.
Ej, czyli po prostu wszystko im smakuje.
Wszystko mi smakuje. Jak robimy z tą babeczką? Rozkrajamy ją, czy...
Nie no, ja bym całej im chyba nie dała. Po pół na przykład, albo po jednej czwartej.
Dobra, rozkrójmy to na pół. No jest czerwone w środku, jak mięso, nie?
Wydaje mi się, że to będzie im najbardziej smakować, bo zobaczcie, Rico.
No, on wariuje na punkcie tego, jak to gotowaliśmy, to szalał.
No. O, to im najbardziej będzie pachnieć.
Macie, chłopaki. Ej, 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 skipper, skipper, masz tu.
I będą lizać całą podłogę teraz.
Właśnie patrzcie, co się na podłodze zadzieje. Na podłodze jest pełno okruchów. Wszystko zliżą.
No. Czyli wydaje mi się, że to im najbardziej smakuje, przez to, że jest mięsne, nie?
To.
Wiesz.
To jest ewidentnie najlepszy smakołyk dla nich.
I patrzą na jeszcze. Chcą jeszcze.
Tak. Szczerze? Wydaje mi się, że spoko opcja, bo kurczę, burak. No tani smakołyk dla psa, nie?
No.
A smakołyki ogólnie są drogie. A tu sobie gotujesz buraka i siema, heja, znaczy pieczesz. Spoko opcja.
No, burak chyba był najprostszy do zrobienia.
Ogólnie wszystko było spoko, wszystko polecamy, ale najczęściej jak już będziemy korzystać, to raczej z buraka.
No. I w ogóle
Wydaje mi się, że burak będzie taki najprostszy, najłatwiejszy i najlepszy.
dajcie znać, czy będziecie korzystać z jakiegoś przepisu. My pokorzystamy na pewno z niektórych. Subskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!
Pa, pa, pa!